Dzień dobry, nazywam się Jolanta Wojtowicz, jestem koordynatorem do spraw wysłodków internetowej giełdy wysłodkowej. W dzisiejszym filmiku przedstawię instrukcję korzystania z giełdy dla kontrahentów chcących nabyć wysłodki. Aby dostać się na stronę giełdy, w wyszukiwarkę wpisujemy adres app kropka agriconetwork kropka com. Przenosimy się na stronę logowania. W prawym górnym rogu zarejestruj się, założymy nowe konto, wpisujemy swój login, wprowadzamy adres e-mail, wprowadzamy hasło, potwierdzamy hasło, domyślny język, język polski, czytamy regulamin, zapoznajemy się z regulaminem, zamykamy okno, akceptujemy regulamin, zatwierdzamy. Rejestracja przebiegła pomyślnie, na podany adres e-mail został wysłany link aktywacyjny. Na podany przez nas adres e-mail otrzymamy wiadomość z linkiem aktywacyjnym. Jeśli link nie działa, skopiuj i wklej do przeglądarki, a następnie wciśnij Enter. Przejdź do przeglądarki. Logujemy się ponownie. Wpisujemy nasz login. Wprowadzamy hasło i dajemy zaloguj. Jesteśmy już na stronie giełdy. W prawym górnym rogu mamy powiadomienia, wybrany język, użytkownik oraz wyloguj się. Na środku kontakt do koordynatora. Lewe okno oferty z poszczególnych cukrowni. Prawe okno dołącz do giełdy wysłodków. Musimy uzupełnić dane. Domyślna cukrownia Świdnica, Strzelin, Ropczyce bądź Cerekiew. Nazwa miasta, gdzie mieszkamy.
Ulica. Wypełniamy nasze dane. Kod pocztowy. Następnie zaznaczamy, czy jesteśmy osobą fizyczną bądź organizacją lub firmą. W zależności od tego wpisujemy N I P bądź PESEL. W przypadku osoby fizycznej wpisujemy PESEL. Nazwa, nasze imię i nazwisko bądź nazwa firmy i nazwa krótka. Możemy tutaj dodać kontakt i dajemy zapisz. Teraz podajemy numer telefonu. Potwierdzamy. Na podany numer telefonu otrzymamy S M S-em kod weryfikacyjny. Wpisujemy kod. Potwierdzamy. Twój wniosek został wysłany. Zostanie rozpatrzony przez koordynatora. Prosimy o cierpliwość. Po weryfikacji przez koordynatora otrzymujemy powiadomienie mailem. Twój wniosek o przystąpienie do giełdy wysłodkowej został pozytywnie rozpatrzony. Od teraz możesz korzystać z giełdy wysłodkowej. Logujemy się jeszcze raz na giełdzie. Wpisujemy login oraz hasło. Zaloguj. Jesteśmy na stronie giełdy. Teraz mamy już dostęp do wszystkich ofert. W prawym górnym rogu wybieramy cukrownię, której oferty nas interesują. My mamy cukrownię Strzelin. Tutaj rozwijamy i widzimy poszczególne oferty plantatorów danej cukrowni. Przeglądamy oferty, wybieramy, która nas interesuje. Tutaj plantator dodał dwie oferty. Cena za jeden samochód dziewięćdziesiąt złotych lub za całość osiemdziesiąt złotych. My odpowiemy na obie. Klikając w jedną, przewijamy stronę do góry. Mamy tutaj szczegóły oferty. siedemset osiemdziesiąt siedem ton, cena osiemdziesiąt złotych, widzimy płatność przelewem.
Klikniemy weź wszystko, pasują nam, pasuje nam oferta i na dole klikamy zapisz. Oferta została stworzona. I teraz druga, również przesuwamy do góry i tutaj mamy dwadzieścia pięć ton po dziewięćdziesiąt złotych i tutaj będziemy negocjować. Może uda nam się wziąć wszystko w jednej cenie. Zjeżdżamy na dół. Nowa oferta, waga dwadzieścia pięć ton, cena osiemdziesiąt złotych i komentarz możemy napisać: biorę wszystko, kupuję wszystko. I również zapisujemy. Twoja oferta została stworzona. Znajdziemy ją tutaj. Giełda wysłodków, oferty. Tutaj mamy oferty sprzedaży, a obok oferty kupna. Jak widzimy, oferty mają status oczekujące. Czekamy teraz na decyzję plantatora. Plantator może naszą ofertę zaakceptować, negocjować bądź odrzucić. Otrzymaliśmy powiadomienie. Twoja oferta kupna została zaakceptowana przez plantatora. Teraz giełda wysłodków menu, oferty. Tutaj mamy oferty sprzedaży, druga zakładka oferty kupna. Nasze oferty kupna zmieniły status na zaakceptowany. Otwieramy jedną z ofert. Tutaj mamy dane plantatora. W tym momencie musimy skontaktować się z plantatorem w celu uzgodnienia formy rozliczenia. Dopiero po dokonanej płatności otrzymamy od plantatora upoważnienie do odbioru wysłodków. Po zakończeniu rozliczenia otrzymamy druk upoważnienia odbioru wysłodków. Aby go wydrukować, wchodzimy w oferty kupna i tutaj do każdej oferty mamy drukuj upoważnienie. Klikamy w kafelek i otwiera nam się druk upoważnienia odbioru wysłodków. Po zakończonej transakcji należy skontaktować się z koordynatorem w celu uzgodnienia daty odbioru wysłodków. Dziękuję bardzo za uwagę.